W dzisiejszym odcinku o pracy Straży Granicznej opowie nam Magda ze swoim podopiecznym Alim oraz Łukasz z Aquą.
Ryanair 88 Victor Juliet, 7 miles 00.
Magdo, jak to się stało, że zostałaś opiekunem właśnie Lakiego?
Powiem tak, jeżeli chodzi o Straż Graniczną i o przewodników, ciężko się dostać na to stanowisko. Starałam się 4 lata, udało się. Było na takiej zasadzie, że były to rozmowy z kierownictwem, z komendantami oraz z kynologiem oddziałowym, którzy jakby po przejrzeniu mojej historii życia, chęci pracy z psem, pozwolili mi na to i wysłali mnie na szkolenie.
Miałaś poprzednio jakiegoś psa swojego?
Miałam tylko prywatne pieski, to były od małych ratlerków po dużego owczarka niemieckiego.
Aż przychodzi do służby Laki, dzisiaj ma inne imię. Jak to się stało, że Laki jest dzisiaj Alim?
Psy, które są kupowane do Straży Granicznej, mają jakby rok, półtora roku, czasami około 2 lat, także już właściciele poprzedni nadają im imiona. Jednak jeżeli chodzi o Straż Graniczną, każdy z nas ma swój numer identyfikacyjny, tak samo pies, i też jest zmieniany mu imię na służbowe. Dlatego Lucky jest teraz psem, który się nazywa Ali.
Czy Laki to jest taki pies szałaput prywatnie? Czy jest bardzo odpowiedzialny, taki jak na służbie?
Prywatnie to jest wielki wariat, tak naprawdę po prostu dużo energii mnie to kosztuje, żeby trochę go oswobodzić, że tak powiem.
Jesteś z nim na służbie. Jest jakaś akcja, w której trzeba zareagować. Boisz się o niego?
Czasami się boję o niego ze względu na to, że jest bardzo porywczy. Jak poczuje tło zapachowe, zapach, to po prostu jakby przeszkody dla niego nie stanowią żadnego problemu. Zdarzyło nam się na działaniach, że weszliśmy do piwnicy, gdzie tam były ostre narzędzia, także trzeba było go tam trochę schaltować. Tak naprawdę my jako przewodnicy musimy dbać o bezpieczeństwo psa, czyli jeżeli idziemy na akcję, to najpierw patrzymy na środowisko, w którym pies ma pracować, a dopiero potem przychodzimy z psem i go tam wpuszczamy. Ale jak na razie udało nam się wybrnąć z każdej sytuacji, zresztą Lucky jest niesamowity, ma dużą radość w sobie i wszystkich kupuje.
W końcu to Laki.
No dokładnie, w zasadzie Ali.
Szczęściarz, prawda? W zasadzie Ali.
Aqua to jest suka, 2 lata w służbie, to znaczy w służbie rok, 2 lata ma ogólnie.
Czyli ma 2 lata, od roku służy,
Jest w służbie, tak. Po szkoleniu jest 6 miesięcy tutaj na lotnisku WarszawaModlin.
czyli pół roku trwa takie szkolenie, żeby pies mógł zacząć w ogóle służbę.
Tak, na materiały wybuchowe pół roku, około pół roku trwa.
I na czym polega takie szkolenie? Jak ten pies wie, że akurat jest materiał wybuchowy?
Szuka się psów, tutaj jest aporter, typowy aporter, pracuje na piłeczkę lub inny aport i to jest jego bodziec, który motywuje go do pracy, prawda?
Czyli on dostaje zabawkę po tym, jak znajdzie materiał wybuchowy.
Zabawkę, jak znajdzie ten materiał. Na początku szuka tej zabawki, a później się zastępuje stopniowo zapachem danego materiału wybuchowego i ten pies przechodzi i dostaje dalej zabawkę, ale już szuka zapachu materiałów.
Czy ona przez to, że się uczy tego, jak rozpoznawać, głównie węchem,
Nie podaje się, jest pies, niby idzie do źródła, ale tylko po zapachu, po tych cząsteczkach zapachowych, żadnych substancji nie faszerowany jest, dokładnie.
czyli niczym pies nie jest faszerowany. To jest mit, że tak się robi.
Zapach, pies szuka zapachu, ma na tyle czuły nos, że może około 600 tysięcy zapachów zapamiętać.
600 tysięcy zapachów?
Tak.
Niesamowite. Czy ona z tobą jedzie do domu po skończonym dniu pracy?
Tak. 24 godziny zespół jest. To jest członek rodziny tak naprawdę.
Co w sytuacji, kiedy chcesz wziąć wolne dni? Co się dzieje z Lakim?
Lucky jest 24 godziny na dobę ze mną. Czy jestem na urlopie, czy jestem w pracy, tak naprawdę jest na mnie skazany, tak jak powiedziałam wcześniej. Urlop polega na tym, że biorę go ze sobą, jedziemy nad morze, w góry, gdziekolwiek, na Mazury. Biorę tak samo pełną odpowiedzialność, mimo tego, że jestem na urlopie, to jakby częściowo jestem w pracy, bo cały czas mam jego pod sobą, tak, jestem za niego odpowiedzialna i opiekę biorę, muszę go nakarmić, wyjść z nim na spacer, także nie ma możliwości wyspać się do godziny 12. Trzeba mimo wszystko tę swoją jakby odpowiedzialność i obowiązki, które się wzięło i wiedziało się o tym, jak się szło na przewodnika, no jakby dalej kontynuować, tak? Nie mogę sobie pozwolić na to, żeby sobie usiąść wieczorem, wypić piwko, a rano po prostu powiedzieć sorry stary, ale nie mam dzisiaj siły, tylko idziemy i buszujemy po lasach albo nad morzem gdzieś tam w terenie, przy trawce.
Czy jest taka sytuacja, że na takim urlopie on widzi bagaże innych ludzi, powiedzmy w hotelu? Czy zaczyna je obwąchiwać?
Tak, ten pies pracuje cały czas. Tak naprawdę nawet podczas urlopu zdarzało mi się, że gdzieś tam szliśmy nawet ulicą i ktoś szedł z zakupami, po prostu z siatką, z torebką i podlatywał i nawęszał, także nawet czasami jest tak, że wychodzimy gdzieś na spacer na zewnątrz i idzie jakaś osoba, ma jakąś torebkę większą, bagaż, nie wiem. No zdarzają się, że ludzie też wylatują z bloku, tak? To po prostu pierwsze co, to Lucky biegnie do torebki, jak ją powącha, to wtedy może kontynuować dalej swoją podróż w naturze i wtedy się załatwić i jest wszystko okej.
Co się dzieje w sytuacji, kiedy taki pies jak Ali przechodzi na, w cudzysłowie, emeryturę?
Tak naprawdę są dwa wyjścia. Albo przewodnik, który jest opiekunem, tak jak ja w tym momencie, mogę go wziąć, mam pierwszeństwo i zostaje moim psem prywatnym. Albo jest tak, że Straż Graniczna szuka mu nowego domu, ponieważ, nie wiem, niektórzy przewodnicy nie mają warunków do trzymania psów w domu, tak? Wynajmują mieszkanie, mają małe dzieci, psy są różne. Ale najczęściej, no, jakieś 90% to jest tak, że bierzemy je do domu, bo tyle lat, cały czas jakby partner, więc ja sobie nie wyobrażam, żeby go móc oddać.
Czyli po prostu Ali zostaje z tobą na zawsze.
Oczywiście, że tak. Już do końca jest na mnie skazany.
Subskrybujcie nasz kanał na YouTubie.
I oglądajcie kolejny odcinek serii Lotnisko.